Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, piętnastego lutego, czas na minutę z tarotem. Tym razem ponownie pozdrawiam z Danii. Karta na dziś to uhu, bardzo kreatywny diabeł. A więc energia, bardzo często stereotypowo traktując diabła, energia uzależnienia, e, takiego egoistycznego podejścia, co wcale nie zawsze musi być czymś złym. Pamiętajmy o tym. Natomiast to jest też taki element uzależnienia się od sytuacji, od ludzi, nie musi niekoniecznie od używek. Więc zwróćmy uwagę, czy nie czujemy, bo być może diabeł pojawia się dlatego, że zaczyna nam się robić troszeczkę za ciasno. I warto by było zwrócić uwagę, od czego, od kogo, od jakich sytuacji się na przykład uzależniliśmy. Albo w jaki sposób działamy, że w taki, w taki niepostrzeżony sposób daliśmy się w coś wciągnąć. Tak jak tutaj w tej karcie widać, w coś wciągnąć i być może ktoś nami steruje i nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. To mogą być, to nawet nie musi być intencjonalna manipulacja, to po prostu jest taki mm, długi czas, gdzie pozwalaliśmy innym ludziom albo jakimś sytuacjom wpływać na nasze życie i jakby nie, nie dokonywaliśmy refleksji. Dziś to jest takie zaproszenie do przemyślenia tego, bo być może właśnie potrzebujemy zerwać te więzy, właśnie potrzebujemy mm, nie dać się więcej kontrolować. Ja tylko przypominam, że to jeszcze raz, że to nie musi być nic ogromnego i wielkiego, ale rzeczywiście możemy mieć dzisiaj takie poczucie okej, tak? Jakby opaska nam z oczu spadła i nagle będziemy zdawać sobie sprawę, cóż to się takiego dzieje, tak? Że gdzieś nam tam jest za ciasno. Warto takiej refleksji dokonać. My jesteśmy w talii Story Medicine Tarot. Trochę taki przerażający ten diabeł. W tej talii on w ogóle nazywa się kolekcjoner dusz, więc też, też niezła energia. Natomiast to bardzo często przypominamy sobie, że okej, no ktoś nas tam kontroluje, ale to jest bardzo często na nasze własne życzenie, dlatego że my kiedyś się poddaliśmy temu i jakby nie buntowaliśmy się, nie sprzeciwialiśmy się temu i dlatego być może taka energia dzisiaj nas będzie dotykać. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje, jak to się dzieje, którędy działamy, jakie decyzje podejmujemy i czy mamy poczucie, że podejmujemy te decyzje samodzielnie, bo jeżeli czujemy, że ktoś ma wpływ na te nasze decyzje, to być może to jest taki ten dzwonek na przebudzenie, żeby, żeby coś takiego e, zrobić. E, Kolejnym takim fajnym pytaniem, które dobrze zadać sobie przy okazji, tak to świeci tutaj mocno, przy okazji diabła, e, czy mamy jakieś życzenie, do którego nawet przed samymi sobą boimy się przyznać? To jest też bardzo często taka podpowiedź, że nie możemy się tam rozwijać, bo z różnych przyczyn, chociażby ograniczeń, których doświadczamy. Zdajmy sobie z nich sprawę i warto zrzucić te kajdany. Trzymajcie się ciepło. Pa!